Cześć, następny odcinek Zapytaj Trenera. Jest ze mną Andrzej Kulik, jesteśmy w klubie Korpus Gdańsk. Sceneria zobowiązuje, zrobimy dzisiaj odcinek na temat tajskiego klinczu. Nigdzie tego nie było, z tego co widziałem, a wiele ludzi o to pytało. Poprawny tajski klincz pomoże nam w walkach w stójce i w walkach w M M A. Kolana muszą same chodzić od razu, jeżeli dochodzimy do klinczu, mamy w głowie mieć coś takiego, żeby kolano od razu uderzało i tym zdobywamy punkty i tak możemy nokautować. Lecimy, zaczniemy od samego dojścia do klinczu. Jeżeli wchodzimy w klincz, nigdy nie wchodzimy bezpośrednio. Nie łapiemy tak, zobaczcie, żeby ręce nie były rozjechane, bo dostaniemy lewy, prawy i jest nokaut, jest po walce. Zawsze dochodzimy do klinczu jedną ręką. Najlepiej po uderzeniu wchodzimy lewy, prawy i wchodzimy jedną ręką. Jedna ręka chwyta, dopiero dochodzi druga, tak? I tak poprawnie dochodzi się do klinczu. Nigdy nie rozjeżdżamy się, bo dostaniemy bombę i padamy. Po kolei. Lewa ręka i prawa ręka. Trzymamy za kark i stąd możemy pracować sobie już w klinczu. Następna rzecz, przekładanie rąk w klinczu. Jeżeli mamy już klincz złapany, tak? Jestem w pozycji teraz dominującej, czyli trzymam przeciwnika za kark. Kolega trzyma mnie z drugiej strony i przekładamy sobie ręce, tak? Żeby ręce były wewnątrz. I druga. I po kolei. Zawsze przekładanie rąk następuje po jednej ręce. Nigdy dwóch rąk na raz nie trzymamy. Jedną ręką musimy kontrolować kark przeciwnika. Pamiętajcie, w tajskim boksie e, biodra muszą być blisko. Czyli jeżeli jesteśmy w klinczu, zawsze biodra blisko przeciwnika. Jeżeli odchylimy się, od razu zbieramy kolano w brzuch bądź w głowę. To nie jest M M A, gdzie musimy kontrolować, e, kontrolować nogi przeciwnika, być daleko, żeby nie dać się obalić. Tutaj jesteśmy cały czas blisko i tak sobie pracujemy, przekładamy te ręce. Podstawą w klinczu musi być mocny kark, tak? Jeżeli e, trzymamy przeciwnika, więc przeciwnik nas w klinczu, podstawą jest nie dawanie ściągać się do dołu, tak? Bo każde ściągnięcie głowy e, może skutkować przyjęciem kolana na twarz. Więc podstawowe ćwiczenie do wzmacniania karku: jedna rękawica, druga rękawica, e, przedramiona tutaj na obojczykach, na obojczykach kolegi i pracujemy głową, tak? Oporujemy mocno po pięćdziesiąt razy, po sto razy, kto ile ma mocy i na zmianę coś takiego robimy. Tak, i to też drugiemu, drugiemu z chłopaków zawsze daje umiejętność trzymania w klinczu poprawnego, czyli jedna ręka, druga ręka, tak powinno się trzymać klincz, nie tak, nie tak, bo się zerwie. Jedna ręka na głowę, druga rękawica na rękawicę i wtedy nie używamy siły, po prostu samą siłą nadgarstków ściągamy głowę przeciwnika, tak jak przy tym ćwiczeniu. Tak? Mocny kark, pamiętajcie, zawsze w klinczu głowa sztywno, plecy sztywno, nigdy nie dać się ściągać w dół, bo od razu kolana na twarz będą leciały i jest koniec walki.
Dobra, jeżeli dojdziemy już do klinczu, czy jesteśmy w pozycji dominującej, biodra blisko, teraz jak poprawnie uderzyć? Stąd nic nie zrobimy. Jeżeli jesteśmy blisko, nic nie zrobimy. Jeżeli jesteśmy daleko, narażamy się na przyjęcie, na przyjęcie ciosu. Więc jeden prosty myk. Odskakujemy biodrami i stąd wtedy wychodzi kopnięcie kolanem, tak? Jeszcze raz. Jesteśmy blisko, kontrolujemy przeciwnika, mocny odskok biodrami, od razu najlepiej z nogą i uderzamy kolanem. Przeciwnik blokuje w ten sposób. Jeżeli jesteśmy na treningu, przeciwnik dwie rękawice na brzuch i na to sobie spokojnie, miękko kopiemy. Pokażę wam, o co chodzi. Ręce na brzuch. Odskakujemy i tu wchodzi kolano. Wow. Elegancko. Następna akcja. Jesteśmy w klinczu. Przeciwnik ręce ma u góry. Jedną rękę puszczamy. Łapiemy pod łokieć. Przekładamy. I tutaj mamy całą strefę odkrytą do uderzenia kolanem. Z tym, że tutaj bijemy kolano boczne. Pamiętajcie, nie wkładamy czegoś takiego, bo to grozi nam kontuzją, jeżeli kolega nastawi łokieć. Kolano boczne ma wyglądać tak. Idzie po okręgu i wtedy tą częścią kolana zawsze twardym w miękkie trafiamy ładnie na bok. Dobra, lecimy z następną akcją. Jesteśmy w klinczu, przeciwnik jest stabilny. Tutaj nic nie możemy zrobić, nie możemy odskoczyć. Tutaj nic nam nie daje, tak? Musimy wytrącić przeciwnika z równowagi. Zachodzimy prawą nogą za lewą nogę przeciwnika. Lewą nogą robimy obrót po okręgu, przy czym ciągniemy od razu za kark. Ma to wyglądać w ten sposób. Tu i stąd od razu bijemy lewe kolano. Jeszcze raz. Zobaczcie. Prawa noga zachodzi za lewą nogę przeciwnika. Lewa noga idzie po okręgu, w tym samym czasie ściągamy przeciwnika za kark. Tu lewa noga jest z tyłu i z tej nogi od razu bijemy kolano. Teraz robimy to szybciej. Wchodzimy do klinczu. Tu i stąd wchodzi kolano idealnie na mostek bądź na głowę. Następna akcja, dojście do klinczu z pozorowanym prawym sierpowym. Andrzej pokaże, jak to ma wyglądać. Czyli wchodzimy lewy prosty, bijemy prawy sierp, taki overhand z góry i sierp nie jest mierzony w szczękę, tylko za głowę, żeby wszedł na kark. Jedziemy. Tak jest, i na głowę. Ale zrób bez y, skręcenia, tylko od razu. Tak jest. Jeszcze raz. I elegancko. Przyjmujemy sobie na rękawice. Uważaj, żeby nie, nie weszło na głowę. I elegancko tak możemy trenować.
Następna sytuacja. Przeciwnik trzyma nas w klinczu w pozycji dominującej. Jest silny, nie możemy wsadzić rąk, przełożyć, żeby go złapać za kark. Ściąga nas do dołu. Pamiętajcie, biodra blisko, podchodzimy biodrami. Staramy się złapać w pas i wynosimy do obalenia. To w Muay Thai nie jest punktowane, ale deprymuje przeciwnika. Zawsze po wstawaniu ciężko złapać oddech i deprymuje, i kondycję odciąga. Powoli podchodzimy biodrami, obniżamy się na nogach, łapiemy mocno w pas i próbujemy obalić. Punktów z tego nie będzie, ale na pewno zmęczymy przeciwnika. Następna sytuacja, łapiemy przeciwnika w klincz. Jeżeli kolana nic nie dają, nie chcemy bić kolanami, chcemy przeciwnika zdenerwować bądź zrobić wrażenie na sędziach. Łapiemy za kark i po prostu za łydkę z tyłu wycinamy. Tak? Podobna sytuacja jak w M M A, tu nie będziemy pokazywać, nie będziemy się przewracać, ale mniej więcej to na tym wygląda. Łapiemy za kark i wycinamy mocno pod kolanem. Następna rzecz, o której mało kto wie, którą mało kto stosuje, jest bardzo skuteczna, czyli bicie kolanami po udach. Low kicki każdy stosuje, wie, wie każdy, że to boli, a uderzenia kolanami z clinch są jeszcze bardziej skuteczne. Tak? Po co bić, po co bić tutaj na górę? Można trafić w łokieć, można się skontuzjować, a tutaj bardzo szybko pach, pach, kolanka wchodzą na uda, obijają jeszcze gorzej niż low kick. Blisko clinch, przeciwnik tego naprawdę nie widzi. Raz, dwa, trzy. Z każdej strony, z każdej płaszczyzny możemy uderzać kolanami w uda. Jest to znacznie skuteczniejsze niż low kick. Bardzo boli. Polecam. Teraz pokażemy z Andrzejem kilka prostych akcji, jak z, z ciosami dojść do klinczu, żeby to było skuteczne. Zaczniemy lewy, prawy, prosty, łapiemy w klincz i prawe kolano. Lewy, prawy, pamiętajcie, klincz, jedna, druga i kolano. I na zmianę. Pam, pam, pam. Lewy, prawy, tu i kolanko. Kolanko. Następna akcja, prawy prosty, lewy low kick wewnętrzny. Łapiemy w klincz i uderzamy prawe kolano. Prawy prosty, lewy wewnętrzny i prawe kolano. Pam, pam. Dobra.
To było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie, żebyśmy rozwijali tę akcję, bo tego naprawdę jest multum, to można robić na trzy godziny materiału. To samo, co robimy normalnie w stójce. Lewy, prawy, prawy, lewy, nogi. Do wszystkiego można dokładać kolano. Myślę, że przybliżyłem Wam tutaj podstawy klinczu tajskiego. Trenujcie, no i wykorzystujcie to w walce. Dziękujemy. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki.